Dzień dobry, Jacek Balkan, to jest Motodziennik. W zeszłym tygodniu poruszyliśmy temat ewentualnych problemów związanych z dostępnością AdBlue i padły dwie propozycje, jak ten problem rozwiązać. Pierwsza propozycja brzmiała w sposób następujący. Skoro to roztwór mocznika i wody destylowanej, no to może odpali ten samochód, jeżeli będzie tam sama woda destylowana. I uświadomili mi Państwo, że oczywiście odpali, ale jechał nie będzie. Druga propozycja była taka, że być może zaraz znajdą się jacyś elektronicy, którzy będą w stanie ten system AdBlue wyłączyć. No i tutaj też dość szybko dostałem informację, że już dawno temu się znaleźli. Bardzo, bardzo dawno temu. To tyle. A jeżeli chodzi o powrót do przeszłości, czyli do poprzedniego odcinka, bardzo uprzejmie dziękuję za zaangażowanie i zapraszam na kolejny, który zaczniemy od przejrzenia ogłoszeń.
Zaczniemy od propozycji od naszych widzów i patronów, a na pierwszy ogień pójdzie to oto B M W trzysta dwadzieścia pięć i X, czyli z napędem na cztery koła, z dwuipółlitrowym stusiedemdziesięciokonnym rzędowym sześciocylindrowym silnikiem pod maską. B M W jest z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku, ma skrzynię manualną, jest w stanie idealnym, ma zaledwie sto trzy tysiące przebiegu i jest to część dużej, nawet bardzo dużej, prywatnej, muzealnej wręcz kolekcji, którą znam i którą miałem przyjemność tworzyć. Cena to osiemdziesiąt dziewięć tysięcy złotych. Następne B M W jest pod wieloma względami podobne, choć ciut mocniejsze. trzysta dwadzieścia i z dwa tysiące czternastego roku pochodzi z polskiego salonu, ma sto osiemdziesiąt cztery konie i skrzynię manualną i również napęd na cztery koła. To polski salon, według deklaracji auto jest bezwypadkowe, ma piękne, jasne wnętrze i niecałe sto tysięcy przebiegu. Cena to sześćdziesiąt jeden tysięcy złotych. Za równe sześćdziesiąt tysięcy możemy kupić tego oto Forda Focusa. Auto ma trzy lata, diesla jeden pięć pod maską i sto siedemdziesiąt pięć tysięcy przebiegu. Jest fajnie wyposażone, między innymi w pakiet S T Line, dwustrefową klimatyzację, są też dwa komplety opon i według deklaracji auto jest nie tylko bezwypadkowe, ale też bezszkodowe i do końca serwisowane w A S O. Na koniec moja propozycja Peugeot trzysta sześć z dwutysięcznego roku. To nie jest specjalnie piękne auto, jak większość kompaktowych sedanów z tamtych lat. Hatchback był zdecydowanie fajniejszy, ale ten samochód ma kilka zalet. Według deklaracji sprzedającego auto jest bez rdzy, z polskiego salonu i ma radio, i hak, i zaledwie siedemdziesiąt dziewięć tysięcy przebiegu oraz prosty siedemdziesięciopięciokonny silnik benzynowy jeden cztery pod maską. Cena to pięć tysięcy dziewięćset złotych.
Kolejna porcja ogłoszeń już za tydzień. Ta część naszego programu zyskała sponsora, patrona w postaci firmy Corteco, która jest producentem filtrów, uszczelnień kół pasowych i innych elementów z zakresu tłumienia wibracji. A teraz sprawdzimy, co ciekawego dzieje się w świecie motoryzacji.
Zaczniemy od nowości. Suzuki S X cztery to jeden z pierwszych S U Vów z segmentu B. Niedrogi, całkiem porządny, bardzo popularny również u nas. Produkowany do dwa tysiące czternastego roku i mniej więcej w tym samym czasie do sprzedaży trafiły dwa kolejne S U Vy z segmentu B marki Suzuki, będące, wydaje się, bezpośrednim następcą, czyli nowa Vitara, już bez wersji Grand, oraz model taki bardziej miejski z wyglądu, czyli S X cztery S-Cross. I właśnie ten samochód doczekał się odświeżenia. Oficjalnej premiery jeszcze nie było, ale na zdjęciach zrobionych w trakcie załadunku widać, że to nie jest auto dla miłośników odważnych, awangardowych linii, więc teraz ponarzekam na to, że auto wygląda nieco banalnie, tylko po to, by przy koncepcie Kia E V dziewięć, ale też produkcyjnej wersji E V sześć ponarzekać na zbyt daleko idące szaleństwo, jeśli chodzi o projekt zewnętrzny. Na razie to nie moje poczucie estetyki, ale pewnie się przyzwyczaję. Przy okazji, koreańscy producenci wydają się bardzo śmiało podchodzić do kwestii samochodów elektrycznych, stawiają na awangardę i chyba dobrze się z tym czują, czego nie można powiedzieć o Mercedesach z serii E Q. Wszystkie wyglądają mniej więcej tak samo, tylko skala się zmienia. A skoro Mercedes, to i Renault. Obie firmy połączył sojusz w roku dwa tysiące dziesiątym, jego efekty wydawały się mizerne. Powstało nowe Twingo i Smarty, droższe od Twingo, Kangoo stało się Citanem, Navara klasą X, a silniki jeden trzy benzynowe oraz jeden pięć diesla, oba z Renault, trafiały do Mercedesów. Tak trochę brakowało tu jakiejś równowagi, to znaczy mam wrażenie, że więcej zyskał na tym Mercedes, choć niekoniecznie wizerunkowo. Po jedenastu latach firmy pozbywają się swoich akcji. Renault sprzedało akcje Daimlera w marcu, Daimler pozbywa się swoich teraz i to chyba nie jest jakiś szczególnie dobry moment, bo dużo się w tym roku mówiło o rekordowych zyskach poszczególnych koncernów przy niskiej sprzedaży, ale to nie w Renault, które w roku dwa tysiące dwudziestym stracić miało nawet osiem miliardów euro i zapowiada kolejną w swojej historii restrukturyzację, modernizację, cięcie kosztów i zwolnienia. Do Renault i słowa awangarda jeszcze pod koniec wrócimy. A teraz jeszcze jedna Kia, Niro drugiej generacji. Na razie zamaskowana, miejmy nadzieję, że nie będzie maksymalnie udziwniona. Debiut być może za parę dni na targach w Seulu. Napęd elektryczny, hybryda doładowywana z gniazdka albo zwykła hybryda. Lancia ma wrócić do żywych, bo na razie od kilku lat ma tylko jeden produkowany w Polsce i sprzedawany wyłącznie we Włoszech model. W roku dwa tysiące dwudziestym czwartym ma się to zmienić. Ypsilon doczeka się następcy, niewykluczone, że w zwykłej spalinowej formie. I mają się pojawić punkty sprzedaży w Austrii, Belgii, Holandii, Francji, w Niemczech i w Hiszpanii oraz rok później w Wielkiej Brytanii, co jest dość dziwne i wydaje się ryzykowne. Raz, że ruch prawostronny, dwa, że Lancia to tam chłopiec do bicia od dawna. W roku dwa tysiące dwudziestym szóstym ma się pojawić elektryczny crossover, być może będzie to Aurelia, ładnie, a potem Delta, też elektryczna. Ale czy tak się stanie, nie wiadomo. To jeszcze sporo czasu, a firma znana jest z dość swobodnego podchodzenia do wcześniejszych planów. A samochód elektryczny może teraz zrobić prawie każdy. W rosyjskim urzędzie patentowym pojawiły się plany auta marki Kałasznikow. Tak, tej samej. Wejście w przemysł motoryzacyjny zapowiedziano już trzy lata temu, a konkretne propozycje to coś jak Renault Twizy dla dwóch osób na trzech kołach oraz ciut większego na czterech. Lekkie to sześćset pięćdziesiąt kilogramów waży, silnik ma mieć sześćdziesiąt osiem koni, zasięg do stu pięćdziesięciu kilometrów a prędkość maksymalna to około osiemdziesiąt kilometrów na godzinę. Ciekawe, czy będą poduszki powietrzne, czy to raczej taki odpowiednik Citroena Ami się zrobi. A o firmie Songsan Motors Państwo słyszeli? Można u nich kupić kopię, no prawie, klasycznej Corvette z hybrydą jeden pięć turbo, łączna moc trzysta piętnaście koni, napęd na przód, skrzynia dwusprzęgłowa sześciobiegowa. Wygląda to na pierwszy rzut oka podobnie, choć G M podobieństwa się nie dopatrzył. Kosztuje około dziewięćdziesiąt tysięcy dolarów w Chinach. Nawet się odgrażali rok temu, że w Stanach ruszy sprzedaż, ale chyba nie było zbyt wielu chętnych, bo nie ruszyła. Za to firma Songsan Motors poszła za ciosem i już na w pełni elektryczne platformy zaczęła zakładać nadwozia inspirowane starymi Pontiacami czy Buickami. Za to zupełnie nieoczekiwanie w Wielkiej Brytanii, o której ostatnio cicho, powstała firma Yomper, budująca na bazie starych Suzuki Jimny auta typu pick-up i to z dwoma rodzajami paki. I to jest niezły pomysł, ale po kolei. Tu jest podobno wszystko nowe lub odnowione. Rama, instalacja elektryczna, nadwozie. Silniki są oryginalne po remoncie, jest na to rok gwarancji. Zabezpieczenie antykorozyjne jest podobno lepsze niż w fabryce, o co nie trudno. Hamulce z tyłu są tarczowe, a nie bębnowe jak w oryginale. Cena? Od siedemnastu tysięcy funtów plus podatki. Na koniec awangardowe Renault, czyli Avantime. Van metr sześćdziesiąt dwa wysokości, to na siedemset masy własnej. Hiszpańscy koledzy z serwisu K M siedemdziesiąt siedem sprawdzili je w trakcie testu łosia i wynik był znakomity, siedemdziesiąt trzy kilometry na godzinę. Hyundai Bayon, metr pięćdziesiąt wysokości, tysiąc sto kilogramów, siedemdziesiąt sześć kilometrów na godzinę. A Porsche Taycan Cross, metr czterdzieści wysokości, prawie dwa tysiące trzysta, nawet dwa tysiące czterysta kilogramów to waży, pokonało test łosia z prędkością siedemdziesiąt cztery kilometry na godzinę. Gorzej niż tani Hyundai, tylko ciut lepiej niż stare Renault. Wynik Toyoty RAV cztery, tej doładowywanej z gniazdka, to siedemdziesiąt dwa kilometry na godzinę.
Ja już ponad dwadzieścia lat robię to, co robię. Zaczynałem pod koniec lat dziewięćdziesiątych i z jednej strony nie pamiętam tak ciekawych czasów, a z drugiej strony nigdy nie było tak nudno i mało ciekawie. I mam jeszcze taką jedną refleksję. Gdyby ta cała mm, nagonka zaczęła się nie od branży motoryzacyjnej, tylko na przykład od branży masarsko-wędliniarskiej, to w tym momencie przygotowywalibyśmy się do tego, że od stycznia nie będzie można kupić żadnej wędliny zrobionej z mięsa, a jedynie na przykład z boczniaków. Parówki będą zakazane od dwa tysiące dwudziestego piątego roku, a od dwa tysiące trzydziestego roku jakiekolwiek produkty pochodzenia zwierzęcego zostaną według deklaracji największych firm całkowicie zakazane. I spróbujmy sobie wyobrazić te zamieszki, które wybuchłyby na ulicach właśnie z tego powodu, jak szybko by to wszystko poszło w diabły, się rozsypało. Ciekawy jestem, dlaczego jest zupełnie odwrotnie, jeżeli chodzi o branżę motoryzacyjną. Prawdopodobnie dlatego, że po prostu branży motoryzacyjnej to wszystko, co teraz się dzieje, Dużo bardziej się opłaca niż trzodom chlewnym hodowanie boczniaków. Teraz sprawdzimy przed zakupem auto używane. W tej części programu mamy dwa lokowania, firma Predictech, czyli mierniki, oraz firma AutoDN A umożliwiająca sprawdzenie używanego samochodu po numerze V I N.
Mazda C X trzy to jeden z ciekawszych S U Wów z segmentu B z kilku powodów. Debiutujące w dwa tysiące czternastym roku auto było dostępne zarówno ze skrzynią manualną, jak i automatyczną. I to taką zwykłą, sześciostopniową, hydrokinetyczną, niecałe cztery metry trzydzieści centymetrów długości, a napęd na przednią oś albo na cztery koła. Konkurencja, zwłaszcza europejska, nie miała ani zwykłego automatu, tylko najczęściej to badziewie zautomatyzowane, ani napędu na cztery koła. Do tego silnik w Maździe, podstawowy, był dwulitrowy, wolnossący, niby tradycyjnej budowy, ale z wtryskiem bezpośrednim. I był on zaskakująco niewysilony. Gdy w C cztery Cactus czy Renault Captur pojawiły się trzycylindrowe maleństwa zero dziewięć albo jeden dwa, w Maździe cylindry były cztery, pojemność dość poważna, dwa litry, a koni tylko sto dwadzieścia, ewentualnie sto pięćdziesiąt, czyli jak dwadzieścia albo piętnaście lat temu. Ale za to osiągi były całkiem współczesne. sto dwadzieścia koni, dziewięć sekund do setki, z automatem niecałe dziesięć. I jak nie trudno się domyślić, właśnie Mazdę C X trzy dzisiaj sprawdzimy. Nawet dwa egzemplarze. Zaczniemy od sztuki, która pachnie okazją. dwa tysiące dziewiętnasty rok, czternaście tysięcy przebiegu, automat, napęd na cztery koła i mocniejszy benzynowy silnik. Stany, więc decyzja o tym, czy pojedziemy na oględziny, czy też nie, zależeć będzie od uszkodzeń, z którymi auto przyjechało. W ogłoszeniu jest V I N, więc korzystam z baz Auto D N A. Mamy dwa raporty, jeden polski, bo auto jest już u nas zarejestrowane, jeden amerykański. I mamy tu sporo przydatnych informacji. Pierwsza rejestracja w Polsce miała miejsce pod koniec ubiegłego roku. Auto miało wtedy półtora tysiąca przebiegu, ale na przeglądzie było dwa razy. Z jakiego powodu był ten drugi raz, trudno powiedzieć. Jednak ciekawsza jest szkoda ze Stanów. Miała miejsce, jak to było praktycznie nowe auto, dziewięćset mil ledwie. Uszkodzony został przód, a auto zostało zanieczyszczone biologicznie, co może oznaczać choćby krople krwi z rozbitego nosa. Są też zdjęcia i już wiemy, że to nie dla nas. Z dwóch powodów. To było spore uszkodzenie, zagięte są obydwa słupki A, na bank krzywe są podłużnice, przez zdemontowane błotniki nie widać, czy koła stoją prosto, ale mam wrażenie, że nie stoją. Są też strzelone poduszka i pasy. I często bywa tak, że są one regenerowane w przypadku Mazd, jak i aut ze Stanów, bo nie wszystko pasuje od wersji europejskiej, choć tu powinny być takie same. Odpuszczamy zatem i bierzemy się za drugie auto. Jest dwa lata starsze, pięć tysięcy tańsze, nie ma skrzyni automatycznej ani napędu na cztery koła. Jest też cztery razy większy przebieg, choć nadal jest on niewielki, sześćdziesiąt tysięcy kilometrów. To polski salon, w opisie auto jest bezwypadkowe, a sprzedającym jest autoryzowany punkt dealerski Forda, ale też Mazdy. W ogłoszeniu jest V I N, więc ponownie sprawdzamy, czy jest sens jechać. I jest. Auto jest czyste. Umawiam się na oględziny i z góry dostaję informację, że na drzwiach było wgniecenie, więc z powodów estetycznych auto miało korektę lakieru. Jednak pierwsze wrażenie jest niezłe. Spasowanie z grubsza poprawne, jedyne drobne zastrzeżenia to błotnik prawy przód. I listwa drzwi widać, że była ściągana. Natomiast różnic w odcieniu nie widać, a to biała perła jest. Nie ma też rys, otarć, dołków. Ładne, zadbane auto. W kabinie tak samo, praktycznie jak nowe.
Pomiary zaczynam od dachu, mamy to osiemdziesiąt mikronów lakieru, auto jest rzecz jasna nieocynkowane. Lewa strona podobnie dziewięćdziesiąt sto dziesięć, prawa strona grubiej od stu sześćdziesięciu do dwustu mikronów na błotniku z przodu oraz obu skrzydłach drzwi, plus ciut grubiej na błotniku z tyłu. Zero szpachli, ładna robota i zgodna ze sztuką. To lakier perłowy, trudno polakierować jedynie drzwi, by sąsiednie elementy się nie odcinały. Jazda testowa bez najmniejszych zastrzeżeń, jeździ to jak nowe w zasadzie, ale jeszcze dwie ważne sprawy. Musimy obejrzeć podwozie pod kątem wycieków i korozji. Wycieków nie ma, ale skierowanie na konserwację wystawiam, bo rudę zaczyna wyłazić. No i musimy obejrzeć komorę silnika, jednak to tylko formalność. Benzyna sześćdziesiąt tysięcy, trudno będzie tu znaleźć jakieś wycieki. Wycieki może i trudno, ale zapoceń jest sporo. Niewielkich, ale są. Pokrywa rozrządu, to to czarne, jest z tworzywa. I to może i tanie jest w produkcji, ale jak widać chyba nie spełnia swojego zadania, skoro przy takim przebiegu widać olej. I to z każdej strony. Trzeba się tym zająć, ale to na szczęście jedyna uwaga. Ciekawostka. W dwa tysiące siedemnastym osiemnastym roku fabrycznie nowa C X trzy z tym silnikiem i skrzynią kosztowała sześćdziesiąt siedem tysięcy. Wersja Sky Energy, czyli taka jak ta, siedemdziesiąt siedem tysięcy. Po czterech latach i z przebiegiem sześćdziesiąt tysięcy kilometrów, siedemdziesiąt tysięcy złotych. Rok temu wyceniona byłaby na jakieś pięćdziesiąt pięć sześćdziesiąt tysięcy.
I to wszystko na dziś. Bardzo uprzejmie Państwu dziękuję. Zapraszam na kolejny odcinek, który będzie już za tydzień. Do zobaczenia.